No dobrze, przed nami próba autostradowa, albo jak mówi jeden z moich ulubionych youtuberów, nach Görlitz und zurück. No i nie mamy żadnego przygotowania, ani statywu, ani planu. Po prostu zobaczymy, jak Audi 80 się rozpędza, wjeżdżając na autostradę, czyli z jakiejś takiej niedużej prędkości, ale na pewno nie ze startu zatrzymanego. No a prędkość docelowa to taka jak ruch na autostradzie, więc też nie mamy jej ustalonej. No dobrze, wytarłem tutaj kurz z deski rozdzielczej, chociaż ta szmatka zostawiła chyba więcej kłaków po sobie niż było tego kurzu. Startujemy. Temperatura pokazywana jest przypadkowa, ponieważ część zegarów nie działa. Odpał. Światełka. A, były włączone cały czas. Kontrolka. Bremslicht, czyli światła stopu. No i lecimy. Jest ruch. Jest prędkość. Dobra, trochę zwolnimy, żeby sobie utrudnić zadanie. Dobra, 20 parę na godzinę. Lecimy. Drugi bieg i opór. O, ciężarówka, no i git. Robimy kolejną próbę nagrywania. Wszystko jest ok, tak. Zjaśnimy sobie zegary. Miejmy nadzieję, że tak jakoś dobrze wyjdzie. Znowu spróbujemy z drugiego biegu, z niewielkiej prędkości. Zobaczymy, jak nam pozwoli ruch to wszystko nagrać. Przepraszam za to bujanie, ale nie zamocowałem dobrze telefonu. Zaraz on się tam ustabilizuje. Dobra, całe 40. Pełen ogień. No jak widać, dosyć sprawnie można się włączyć na autostradę. 125 bieg od razu. No i to by było na tyle.